O! Do ciebie?
Poszedł spać.
Mm.
Akurat mi... Czekaj, co to jest? Far, dawaj fara. Stara gitara. Akurat wszedł nieproszony na chatę.
Mm. A, to jest ta wersja, dobra, okej.
Head to the safe zone. Gas is closing in.
Broke their armor. Loading new mag. Inserting armor.
Jest skrzynia z płytami do zebrania.
Found a field upgrade.
Mam skrzynię z amunicją.
Dobra, to ja wezmę tą z płytami, bo ja mam też za amunicję. <coughs> Dobra, przydałoby się zrzucik ogarnąć, nie?
Reloading.
Bo patrzę, że siano mamy.
A my mamy tu strefy.
No tak, to dawaj, podlecimy tutaj na kolejny sklep, tutaj.
Setting waypoint.
To musimy zdążyć jeszcze pobrać.
A typ jest. Typy są.
Gdzie? Aha, dobra, widzę.
Target down. Marking the rest of them.
I broke their armor.
Dobra, po typach.
Enemy destroyed.
Dobra.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Dobra, już strefa idzie. Nie zdążymy, musimy iść na tamten sklep co zawsze.
Waypoint marked. Move.
Tylko tam już chyba ktoś pobrał zrzut, nie? Z tego co widzę.
Loadout drop headed your way.
I broke their armor.
Enemies are dropping into the area.
Loading new mag.
Watch the
No to
Tu jeden typ jest.
skies.
Marking smoker rounds.
dlaczego mamy już?
Confirmed. Locating the rest of them.
Eyes up.
A patrz, kurwa. Nie ma podnoszenia się.
Marked remaining operators from that squad.
Oła.
Hunt them down.
Leżysz tam.
O, tu typy są na dole.
Tak, tak, tak.
Marking smoker rounds. Switching mags.
Do środka wszedł jeden, bo widziałem go.
I broke their armor.
Kurwa, zapatrzyłem się.
You're the last one standing, soldier.
A tego w ogóle nie było słychać, ja pierdolę, co za gówno.
Survive until your squad can redeploy.
Dobra, dawaj tutaj do mnie na ten, na pomościk. Na ten, na ten, na ten.
Na razie to czekam na drodze.
Your squad mate is redeploying. Well done.
Lecę. Jakaś kurwa do mnie już strzelała, no.
No tak, dawaj z rzuciora. Wow! Na dachu jest snajper. Na kucaka trzeba rzut pobierać.
No, skakuj tu, kurwa, człowieku.
Patrz, kurwa, trafił mnie jeszcze jebańczyk.
Ty safe?
Wiesz co, no z daleka mnie trafił, ale
Walk it off, mate.
ciężko powiedzieć, czy tutaj nie podjeżdża.
Nearly kicked the bloody bucket. Inserting armor.
Na dachu jest snajper, to trzeba tak boczkiem, boczkiem. Przynajmniej był. Bo już nie ma. W drzwiach tam jest.
Head through the cave location.
Enemy soldier incoming.
I broke their armor.
Get to the safe
Loading new
Ja ty
zone.
mag.
kurwiu.
Gas is inbound.
No ta miejscowa to by nie była zła, gdybyśmy mieli strefę.
Setting waypoint.
O, ktoś lądował.
I broke their armor.
Na daleko.
Kill confirmed.
Dobra, leżą.
We've located the rest of them.
Chyba, chyba składzik był, bo jednego zabiłem, to drugi padł od razu.
Mark remaining operators from that squad.
Tam jest.
Hunt them down. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac
Pięknie.
Do dziury poleciał.
map. Get hunting.
I to ta kurwa, co mnie zabiła chyba.
To idziemy podjechać? Dziursko?
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
O, to kurwa.
Broke their armor.
Dobra, <clears throat> strefa zrobi resztę.
Reloading.
<coughs>
Samojebka tu jest, jakbyś nie miał.
Mam, mam, mam. Płoń. Patrz, kurwa, nie trafiłem.
W pobliżu.
Target down. Marking the rest of them.
O, nad nami jest.
Jest na górze.
Broke their armor.
Enemy destroyed.
Giń.
Ty kurwo szmato, ty mnie zatłukłeś.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Inserting armor.
Jebany kutasie.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Jeszcze, jeszcze ktoś? Reload mam. Leży? Dobrze.
Poszedł spać.
<laughs> Dobra, dawaj w dziursko.
Chociaż czekaj, jeszcze tu przykampimy na ten budyneczek. O, tam biegnie.
Resurgence window is ending. Watch your six. Ten remain. You're almost done here.
O!
Enemy soldier incoming.
Coś tu gdzieś wylądowało. Mam komunikat.
No. Aha. No wejdź, wejdź, wejdź.
Fire sale's over. Adjusting prices. Hostile U A V in the area.
Jak z amunicją stoisz?
We've got ten squads active in the field.
A że jeszcze chyba mam.
Full, dobra. Płyty?
Mam pięć w zapasie, więc...
Mm. No też mam full.
Enemy dropping into the A O.
No.
Chyba żeby drabiną nie zlazł.
Niech spróbuję.
Nie.
Nad nami gdzieś biega, ale czy on się kurwa tutaj będzie ładował?
Mhm.
Resurgence has closed. No more second chances.
No more second chances. Dobra, chyba nam będzie bezpiecznie wyjść z tej nory. I obejść to bokiem, dołem tam, wiesz, gdzie nie? Przy, bardziej od wody.
Move to the safe zone. You've got gas moving in. You've made it to the top five.
O, tu się nieźle piorą.
Jeden leży. Uważaj na dach.
Five squads still operational in the A O.
Waypoint marked.
Patrzę.
Move.
You're in the top three.
Jednego obaliłem tam w tym smoku, ale chyba się podniósł.
Don't let up now.
To jest na dachu jeden. Przy tyrolce. Tu był.
O!
I tutaj jest jeden.
Ktoś mu nalot zajebał.
Mm.
You're in the last two. Now finish.
Musimy podjechać w dół, no.
Three squads left in the war zone. Stay alert. Supply crates have been restocked. Load up.
Buszują na dole.
Maskę se kup albo chodź, albo chodź po maskę.
That's ten.
Ja będę miał maskę, mam już. Kolejni. Ja dostał, kurwa, perła.
Deploying shock charge.
Head to the safe zone. You're losing ground. Move it.
Wjeżdżamy na dach?
Over there.
Gdzie jesteś?
Tutaj obok ciebie.
Man down.
A, kurwa.
Zajebałem jednego.
No mnie już nie ma, nie? Tego.
Loading new mag.
Ty kurwa szmato jebana.
Strefa go dojedzie. Zostało ci dwóch typów, nie? Mogą być dwa osobne teamy. Płyty, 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 płyty. I pozbieraj, pozbieraj tych płyt. O.
Gas is inbound.
No, elegancko. P S P pal, P S P pal.
TACOM, I need eyes overhead.
Nade mną są.
Mhm. Na czas będą grali kuśki.
Tak.
Miałbym bekę, jakby sobie nalot zajebali na łeb. A, to nie myślę, że ty na dachu byłeś. Teraz wjeżdżaj na dach.
Found a weapon.
<laughs> Kurwa.
Kurwa, co ja wziąłem? Nie tą broń, kurwa.
Ale grubo.
Under fire.
Granaty, granaty, bomby.
Follow. Reloading.
Ty, zamiast złapać za linkę, to ja wziąłem kurwa jakąś głupią broń pierdoloną.
Only five remain. You were close.
Bo, bo tam było najebane tych broni pod tym, no.
To jest chore. No.
Past that time. Dust yourself off.
Watch your fire!
Get back out there.
Last mag!
Na dachu jednak byli.
To ja nie wiem, jak oni przeżyli, kurwa, ten... Bo ten jeden, jeden ten teammate to nie dostaje obrażeń, ale ten co puszcza, to normalnie dostaje obrażenia, nie?
Może zszedł piętro niżej i przeczekał.
Tak, chyba w tym przybudówce się schował. Jezu, sorry.
Bo jak wczytuję te łączenie z usługami online, to przerywa połączenie, nie?
W grze?
Wiesz, że jak wczytuję te... Ciemny ekran jest przez chwilę między tymi, to nie ma w ogóle połączenia, bo nie wyświetla mi się ikona, jak mówię.
Tak, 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 jest tam. Yy, tak, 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 tak.
Nie wiem, czy słyszałem.
Jest. Jest, tak jest.
Dawaj, jeszcze, jeszcze jednego ostatniego ja już dzisiaj będę grał. Nie wiem, czy słyszałeś właśnie, bo zauważyłem, że to kurwa nie słychać nic, jak to się tak wyłącza.
Dobra. No właśnie nie, wiesz, właśnie kurde, jak jest wczytywanie, to nie można gadać.
No, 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 no.
Tak jakby gra nie, nie ten, nie, nie rozumie tego, że jesteśmy w grupie wtedy, nie? <clears throat> Ale powiem ci tak, po, <laughs> pooglądałem momenty, to kurwa śmiesznie, nie? Na tych streamach.
No. Żeby nie, mi nie zmieniło tej broni, to ja bym kurwa i przynajmniej tego jednego to bym na pewno zajebał.
Na spokojnie, bo on miał panikę gaming już, było widać, że on już kurwa...
Mhm.
Ale powiem ci, że zauważyłem, że jest różnica w jakości między Twitchem a YouTube'em streamowania, nie? Kolosalna.
Gdzie lepiej?
Na Twitchu chyba lepiej jest, wiesz?
Aha.
Znaczy dzisiaj nie streamuję, więc tam...
To dawno wszyscy
No, no.
uciekali na Twitcha.
No myślałem, że właśnie, że podobnie już teraz jest, ale tak jak oglądałem ten stream, no to on gównianie wygląda, nie? I myślałem, że tylko u mnie tak wygląda, ale wbiłem tam kurwa do garnka na stream
<laughs>
i też to nie wygląda za dobrze, nie? Więc gdzie on streamuje przez O B S-a i powinno być o wiele lepiej.
Aha.
<clears throat>
M C L S mamy jakieś kurwa S sześć R T i Niki pięćdziesiąt jeden.
Nie.
Kurwa się zziomkowali.
No wezmę chyba tabletę pod namioty. Bo tam jakiegoś, jakiegoś prąda będziemy brali, nie?
Weź. Nie, no pewnie, że tak.
To może i przedłużacz wezmę.
Enemy soldier incoming.
Nerwus dzwon.
Check your gear and weapons. We'll be deploying shortly.
No. Siema. Ja ci zaraz kurwa dam, że was nie będzie, jak cię palnę kurwa w ten... Ten prosty łeb.
Enemy dropping into the A O.
He, spakowany już. <laughs>
All stations, we are green to go. Stand by for deployment.
Tak. Po co tyle bierzesz? Weź jeden. <laughs>
Resurgence. Stay alive to keep your squad in the fight.
Gramy, ale to już ostatniego gramy, wiesz? Wzięła się? Interesuje mnie to partyzant. <clears throat> Dobra, pakuj, no, na razie. Heja. Taki dowciapny. <laughs>
No co tam?
Nerwus dzwonił. I mówi, że nie jedzie.
Mhm.
Chciał być wesolutki.
Mhm.
Ogólnie to chyba czysto tu, tu mamy.
Właśnie coś biegało, ale nie wiem, kurwa. Jest takie, biega coś, no. Nad nami. No to na pewno.
Loading new mag.
Squad mates back on station. Good work.
Waypoint marked. Move.
Kurwa.
Inserting armor.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Dobra.
Get hunting. Your squad's in the safe zone. You're losing ground. Move it.
Switching mags.
Już? Wszyscy?
No.
Równo obdzieleni?
Pierwsza fala chyba została odepchnięta. Dobra, mamy hajs na zrzut? Nie mamy. Trochę braknie.
Reloading.
Dobra, idę zebrać tych gałganów, co tu padli. Może na zrzut będzie. O!
Nie, nie, zabiłem go już, spoczko.
Dobra. Ale biedni, kurwa.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Że co kurwa, boty miliony przy sobie noszą?
trzy sześćset.
<laughs>
Ile masz siana, bo nie widzę.
O, sześć siedemset pięćdziesiąt.
Tagging gas mask.
Dostarczyłoby nam w sumie.
To jak nam starczy, to idźmy.
Nawet sklep mamy. Pod nos. W strefie.
O, moja broń, jak miło.
O.
Rzucam kasę przy sklepie.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. You've got a loadout drop inbound.
Loading new mag.
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
A nie stać nas. <laughs>
No dobra, to idziemy jeszcze coś... Idziemy jeszcze kogoś zepsuć.
No.
I broke their armor.
Pojechałeś go?
Target down. Marking the rest of them.
To ja tego zrobiłem, no. Tu maska jest, weźmiemy.
Head for indicated location.
Dobra, jest hajs na zrzut.
Idę. Idę.
A zrzut mamy w ogóle.
Gdzie ta maska?
Loading new mag.
Gdzie ta maska?
Na żółtym. Typ wyszedł do ciebie, uważaj.
Semtex incoming.
Kill confirmed.
Five enemies sighted.
We've located the rest of them.
Tu ta maska jest.
Tagging gas mask.
A, tu.
Jest zrzut, no za plecami mamy zrzut.
Enemy dropping into the A O.
Widzę, widzę, widzę i typa tam mam.
<clears throat> O Jezu, to nasz.
Co na?
Ale jeden na dachu jest.
Switching mags.
Dobra, biorę sobie zabawki.
Five by.
Kurwa.
I broke their armor.
Enemy destroyed.
Reloading.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Kurwa, ile to?
Od zajebania.
Target down. Marking the rest of them.
Get down! Frag!
Ja pierdolę.
Inserting armor.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Ło?
Get hunting.
Daję cover.
Dobra, mam. Daję cover.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Ląduję gdzieś.
All squad mates are in the safe zone.
Switching mag.
Kolejna.
Loading new mag.
No, lądował tu gdzieś, także trzeba uważać.
I'm here.
Kurwa, że jak będziesz... Masz kurwa czapkę z rogami, to ci wszystko wolno?
Inserting armor.
No wiking, kurwa.
Reloading. Oi, that was too fucking close.
Oj. Oj.
Too fucking close.
Oj. Oj. <clears throat>
Switching mags.
O.
Enemy soldier incoming.
I broke their armor.
Bum.
Your squad mate is redeploying. Well done.
Kurwa, tutaj kosimy normalnie.
No pamiętasz wtedy tutaj ten rzut też spadł, też tak kurwa tutaj ciekli ze pizdy dostali.
<laughs> No bo oni tak boty zrzucają tam gdzie zrzuty, nie?
To algorytm jest tak ustawiony, nie? Gdzie jest rzut, to wiadomo, że będą ten.
<clears throat> No tak. Każdy uchachany, bo swoje zestawy bierze i napierdala do botów, nie?
Enemy U A V overhead. Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Tak, słucham? No siema.
Only ten left. Enemies are dropping into the area.
Czego nie miałem?
Watch the skies.
Nie. Się usunąłem twój numer.
I broke their armor. Reloading.
<laughs> Nie, nie. Masz jego dla, na jego masz namiot usunął?
Loading new mag.
Mm.
Resurgence is about to end.
Mhm.
Make it count.
Nie, ja mam wszystko. Ja potrzebuję tylko ten, no, namiot w zasadzie. Tak, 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 dokładnie. No dobra. Spoczko. No hej.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
<laughs> Nerwus do mnie dzwoni na jego numeru, nawet nie mam zapisanego.
Visual on enemy. Visual on enemy.
Są typy.
Switching mags.
Kurwa, też w ogóle?
Hostile U A V in the area.
Dorzucę?
Using equipment. I broke their armor.
Jeszcze jeden rzut.
Fire sale's done. Prices are back to normal.
A, kurwa. Już ramiona nie trafił.
Loading new mag. fifteen down already.
Dobra.
O, i bez pi.
U A V standing by.
A tutaj faf fafar jest.
Found a weapon.
Czerwony.
Enemy soldier incoming.
Nie, ja już mam, ja już mam swoje bronie.
You have reinforcements inbound.
Ten, just warming up.
O! Trzeba uważać, bo z amunicją krucho się zrobiło.
Ta.
Resurgence has been deactivated. This is the end game.
Switching mags. Nothing over. Reloading.
Supply crates are restocked. Advise you to load up now.
Przydałoby się... Czekaj, co ja mam za skrzynię? Ja mam z pancerzem skrzynię.
Ja mam z zaopatrzeniem.
Dawaj, może tu na sklep uderzymy. Znaczy te, po amunicję tu koło sklepu.
Marking small cal rounds. Waypoint marked. Move.
Dobra, tam pobrałem mamo i wracam.
Tu w pobliżu. Na sklepie jest.
Get your squad to the safe zone.
Uważaj.
Leave no one behind.
Na plecach mam?
You're in the top five. Bring home the win.
Ta, rogacza miałeś.
No.
Friendly loadout drops on the way.
Friendly loadout.
A coś garnek wrzucił, że nowa meta jest.
Ta, coś tam.
Five squads still operational in the A
Blast trap front.
Ja już go dawno nie oglądałem, garnucha.
O.
No w sumie też, bo
Buy me back. I'm ready.
ja tylko patrzę, jak nowa meta wchodzi, <laughs> tego oglądam wtedy, nie? Namiętnie.
Ta.
Buy me back. I'm ready.
O kurwa, na tej budowli to jest... Dobra, trzeba iść, kurwa.
Dobra, musimy się stąd kur...
Buy me back. I'm ready.
Ja to z chęcią na dach wlazł.
You're in the top three. Don't let up now.
Aha, tutaj tym sznurkiem trzeba wyjść, tak?
Tak.
Some of your squad is outside the safe zone.
To dawaj. O!
Jest pierdolony na górze.
Spaliłeś go?
Nie, był na takim tym.
A, widzę go, no.
Na takim jakby, jakby mostku.
Enemy precision airstrike.
Tu jest.
Find cover.
Prec...
A, kurwa, patrz go. Cwany, kurwa.
Up you go. Good to go.
Dzięki.
Reloading.
Ciekawe, czy on tondo rondo nie zrobi, kurwa, i nie wiezie tu.
Może wjechać.
No i tak musimy. Kurwa.
A, to nasz, kurwa. Czego mnie straszysz, chłopie?
Jezu.
Advise you head to the safe zone.
<laughs>
You've got a lot of ground to cover.
Dobra. Teraz trzeba parkura zrobić. Jest na dole.
Tactical spotted.
A, na plecach. Przy murze, kurwa. A nie, w budynku jeszcze na dole był.
Only two left. Three squads left in the war zone. Stay alert.
Tak to się kurwa robi.
Wygraliśmy.
All stations, no enemy movement
No?
Dobra, zapisuję tą rozgrywkę.
detected at this time. Area's clear.
Zapisz nie zapiszę. Ostatnie ile to trwało? piętnaście minut?